Ej, ten ziomek nas napierdala, dawać go.
To ja mu kolegów, wiesz, stąd zabiorę, nie? Żeby mu nie pomogli.
Zajebany. I zapalę lampkę jeszcze. <laughs>
Robimy spierdoletto, pany, bo oni lecą tutaj.
Poczekajcie na mnie!
Gdzie ty ich widzisz?
Poczekajcie na mnie!
A, Sagita frunie.
Jak powolutku.
Nie ma takiego moczenia dupy.
Będziesz moczył, kurwa.
Kurwa, jebane turbulencje.
O, a agronomię jeszcze widać.
Ile krwi na wodzie? No mówię, że lecę. Ile krwi na wodzie?
Co ty gadasz?
Zgłaszać?
Nie, bo to my.
Ja zajebałem
To my jesteśmy.
<laughs> Nie, bo to
statek,
Nie.
my.
kurwa.
Small bloodstain.
Nie, bo to my.
Nie my, on tam zaatakował, przecież on robi PK, myśmy się bronili. No spokojnie można raportować.
Owner Komicha. Komicha.
Bierz go, kurwa, reportuj.
A to ten, co nas bił.
No bo on atakował. Ten pieseł będzie postrachem mórz i oceanu.
Już jest. Galeon zajebany.
O, udało im się łódkę do góry nogami przewrócić.
Tej, utonął im statek.
A to dzisiaj Sagita wam screeny pokażę. Co rozpieprzaliśmy na tym Two Crowns.
Siemanko!
Elo.
Ty, wiecie co było dobre?
Byłem w więzieniu. Kto chce czapkę, a kto buty?
Ty, patrz Patrick Sol, jakby
No.
Krew pod nami.
wjebać się do kogoś na statek i użyć skilla, który wywala i tak stanąć, nie?
Masz.
I wyjebać go z łodzi i wiesz, i popłynąć, kurwa, tą łodzią.
Klimat masz ten.
A wiesz, co jest jeszcze lepsze? Na galeonach to... Oj, gdzie, co? Widzicie to, kurwa?
Co?
Tutaj, na lewo od nas. Salto zrobili tą łódką.
No.
Zobaczcie, jaką fajną mam czapkę.
Krew, krew, krew. Krew, pany. Reporty lecą. Widzicie tą krew tutaj za nami?
To dawać.
Nie, to tu skanę, nie ruszać.
Ja reportuję. Ale tutaj był jeszcze od nich też.
To tu skanę.
Ej, co oni kurwa robią? <laughs> Do drugiego statku się przyciągają.
Nie. War ktoś tam był.
<laughs> To jest chyba bug, no ja bez przesady.
Dzisiaj to samo robiliśmy, tylko że na lądzie, Jack.
Mhm.
A zobacz, teraz są w dwóch, kurwa, było trzech.
Zreportowani.
To jest.
To dawajcie. Ej, widzicie, na lewo salta robią.
Co on robi?
Salto.
Ej, ale nikt nie pochwalił mojej nowej czapki, no.
Gdzie ma... <laughs>
Ładna?
No.
A buty? Też więzienne.
Cały się ubierz, kurwa.
Nie mam, tylko wziąłem buty i czapki.
Prawdziwy pirat.
Jak ktoś chce czapkę albo buty, mogę dać.
No i coś tu się roz...
Raczej kogoś wyjęli z tej łajby.
<laughs>
Przejmujemy.
Czemu
Ziemię.
Myślałem, że
na lataczu nie ma kurwa tego pieseła? Co?
Na jakim lataczu, kurwa?
No tym pierwszym żaglu.
Nie wiem.
Chyba powinien być.
Na foku. Na foku.
Potem duży mówisz?
Fok to jest pierwszy maszt.
Ruso, tam miejsca na dysku nie będzie ci starczyło.
Ej, film na YouTube'a wrzucić i zarabiać pieniądze na nim.
Co? Ale zarobimy pieniądze kurwa na pokazaniu statku z Archege'a, kurwa, jak to wszyscy robią.
Nie, dobrze tytułujesz, wiesz, że niesamowita wyprawa, ArcheAge, coś tam, coś tam, słowa
Każdy
A potem...
klucze.
wejdzie na 2 minuty, ale gówno.
I potem hejt, nie? To.
Nie, to...
A Jax nie ma pelerynki ten z piesełem.
O, rybki jakieś wielkie.
Jak to nie mam? Mam.
Creeper sharki.
Nie, ty masz z tym. Z koronką.
Mm. O, shark.
Jest pieseł.
Jebany jak skoczył do nas. <laughs>
Do widzenia. <laughs>
Już ściągnęło. Uciekaj!
Dobra, free exp. Nie napierdalaj, Jacksiu, ich. On ich ucieknie.
Jeb, kurwa. 3300, słabo.
Oj, zagapiłem się. Ta. Jacksiu, ja nie wiem, skąd ty masz kurwa ten taniec?
No z emotek, ja pierdolę.
Który to jest do chuja?
No w basic masz kurwa pump it up, gotta get down.
A no? O chuj. <laughs> K. I masz basic.
Jak była ta strona z tymi info od Archege'a, niech ktoś napisze temu gościowi.
ArcheAge Online.pl.
To mu napisz.
Już.
Kurwa, czemu tylko ja ze wszystkich tu wyglądam jak biedak? To jest niesprawiedliwe.
Spójrz na mnie.
No, powiedzmy. Ja też można zrobić, żeby nie było widać, nie?
Hełm ta.
Tak.
Też będzie game info?
Ta.
Tak, chyba.
Ja mam przecież hełm zrobiony, że nie widać. Jax widzę też tak ma.
Ja też mam, tylko że nie na tym kostiumie.
W którym miejscu to się robiło, pamiętacie może?
Oj, nie pamiętam.
Tam jest display helmet.
Dunk Wheelers?
Co ty gadasz? Ano? Lecimy w nich, kurwa. Chociaż to może być gildia. Widzicie, ilu ich tam jest?
Ale... Oni mają dwa statki czy jeden?
Dwa.
Jeden.
Nie, jeden.
A nie, drugi.
Oni się biją z kimś.
Oni się biją.
No.
To płyniemy.
Kim się biją?
Ej, harpun, harpun. Boguś, wyceluj w któregoś z tamtych.
No dobra.
Jak się z tego harpuna celuje.
Czerwonych, tych po lewej. Tych po lewej, czerwonych.
O kurwa! 25. Skoczył im do statku. Jest!
No jest, bo ja go tu kurwa ściągnąłem, ja pierdolę, Matrixie.
Jeden ucieka.
No.
Ja tu kurwa lasso poszło już, kurwa, ja pierdolę.
Ta. <laughs>
Dawaj za
Czemu ja tego
Jest, jest, jest
drugim.
harpunu nie mogłem wystrzelić?
czerwony, jak lasso poszło, a Matrixie jest, jest czerwony.
Dawaj za drugim.
Ja myślałem, że on do nas backstaba jebnął czy coś.
No co ty kurwa, lasso go ściągnąłem.
Ej,
Zobaczcie, jakiego ciało spadło.
Poczekajcie na mnie, halo!
wskakuj Almar i gonimy tego drugiego jeszcze.
No ja statku goniłem, ale...
Zostawcie Almara. Na wojnie trzeba ponosić ofiary.
Już.
A widzieliście, jakiego ciało się zsunęło ze statku?
Płyną, płyną, płyną.
Ale to nie są ci.
Idzie la... A, szkoda, kurwa, dawaj tamtej.
Ci dalej, ci na wprost.
Zaraz lasso pójdzie.
Dobra, pany. Trzech wyskakuje, żebyśmy mieli ten mniejsze obciążenie. <laughs> By dogonić.
A THX. Na harpun ktoś musi strzelić.
Boguś jest, Boguś.
Ja nie mogę chwycić, bo nie mam jakąś paczkę, niby, że noszę.
I jak złapiesz, to S, nie?
Boguś, RK. No, RK i celuj tam w tego ziomka. Wiesz, jak strzelać, nie?
Nie wiem.
To puść Sagitę może, nie wiem.
No.
Pokazuję tam znacznik na statku i cały czas próbuję R-kę wcisnąć.
Kuźwa, nie w tą stronę strzeliłeś, ty. Nie w ten statek strzelasz.
Ej, złapali nas przecież, kurwa.
A to oni nas złapali?
Przeciwnicy z tyłu.
Więc chcę mówić, nie? Ale my się w ogóle nie zbliżamy do nich.
No nie no, trzeba go złapać na lasso.
No bo przecież kurwa nas trzymają.
Już nas puścili.
Kto nas trzyma, ty?
No z tyłu. O,
Nikt nas nie trzyma.
Już nas puścili.
teraz przed chwilą trzymali liną.
Strzel ktoś z tego, Boguś.
Ale nie sięgnie, bo to jest 80 metrów.
Za daleko jest. To jest 93 metry mam do celu.
Oni mają taką samą prędkość jak my.
Nie 93, tylko jest 85.
Ucieknie nam na swój ląd, kurwa. Ja mam 97 do kolesia. Ktoś go bije. Ryba go bije, zabije go.
<laughs>
Dawaj, dawaj, no. Dawaj. O, nie zabiła go.
Zajeba.
Ile mu życia zostało?
Nie?
Z 200. Ale peszek.
Jeba.
Ty bez kitu.
Przeżył to, ja pierdolę.
Nie złapiemy go tak.
Dmuchać w żagiel.
O nie, właśnie dobrze, on musi płynąć po prostej i wtedy może znowu jakaś ryba go kurwa, wiesz, będzie napierdalać.
Nie, tutaj nie będzie.
Nie, nie da ryby.
Skręca, skręca, wyprzedza jego skręt.
Skręcaj, skręcaj, skręcaj wcześniej, przed nim.
Wyprzedza jego skręt.
Dobra, 2 metry do przodu jesteśmy.
Ja już tu mam lasso uszykowane.
Jeb. Dobra, jesteśmy do przodu.
Nie masz tam jakiegoś speeda na tym statku, kurna.
Mam, ale potrzebuję 15 eco-friendly fuels.
Użyj.
Nie mam.
A tam ci też za nami płyną cały czas.
O, znowu coś go podgryza.
A coś go gryzie znowu?
<laughs>
<laughs> Zajebany!
O, o!
Ej, widzicie? Na lewo!
Na statek się trzeba wjebać.
Na lewo! Panowie, na lewo! Kolejny.
Też jest czerwony?
Dobra.
Ta.
Tak.
Tak.
Tylko to jest clipper.
Mogliśmy na sam ten statek się wjebać, może on tam by coś miał.
Przecinaj, przecinaj im drogę, przecinaj im drogę.
Wiem. I to bodajże są trade packi.
18, 18.
12.
Kurna, nie dogonisz ich.
Dogonię, bo oni na trade packi przecież płyną do nas.
No to co, nie dogonisz ich.
No jak nie?
Wolniej płyniemy, czy oni płyną wolniej?
Oni będą musieli kiedyś wysiąść.
Ale trade packi to trzeba z wody wyławiać, wiecie? Trzeba popłynąć na dół.
No to popłyniemy, co tutaj jak... Mhm. Racja.
Gość jak spierdalał go ryba zajebała się w ogniu.
90 metrów, 91.
Ale zobacz, poklikajcie po nich, każdy ma u nich tego?
Tak,
18.
Buffa?
tak, no.
Tak.
18. Na Bogusia mają target.
Kurna, nie dogonimy ich. Demit. Niech jakaś ryba ich
Dogonimy, bo oni będą chcieli oddać.
Tamtego też mieliśmy nie dogonić, nie?
No ale tamtego ryba zjadła.
Zobacz. Agro, jeden gość ma 12 level od nich.
No widzę, właśnie go namierzyłem.
Drugi ma 18. No to przecież jak ryba trafią na rybę, to zginą od razu, a jak będą chcieli ominąć, to my ich dogonimy.
A jak będą chcieli wypłynąć, to my złapiemy ich na gliderach, bo te super glidery są od 20. A nie, oni nie uciekną na gliderach, bo mają trade packi.
Zwiększa się odległość, ty, uważaj. 93 się zrobiło.
Spokojnie, zobacz. Oni tutaj do naszego oczka będą chcieli wpłynąć.
Ja myślę, że oni będą już chcieli uciec. Oni na tą Freedom Island płyną.
W sumie. To ich tam złapiemy. Od razu tam oddamy. <laughs> Kurwa.
Kurna, szybszy statek by się przydał. <laughs>
Eco-friendly fuels, gdybyśmy mieli.
A co to robi?
Buff jest increased ships max move speed o 10 metrów. A teraz płyniemy 11,1 metrów na sekundę.
O ja pierdolę.
To pomyśl, dwa razy szybsi, kurwa. Wejdź ktoś teraz na neta i zobacz Eco Fuels skąd wziąć.
Ty właśnie, dobrze mi przypomniałeś, mecz jest następny.
To chyba z krów.
Ta, z krów, trzeba te...
Wiecie co, mogę się teleportnąć do przodu i wejść na Glandera, ale nie dogonię ich raczej.
Krowie gówna zbierać.
Nie.
Nie, tym bardziej, że tu jest debuff. Turbulencję będziesz miał.
Oddajcie skrzynki. Jack się oni cię nie rozumieją.
Mniejsza odległość się zrobi, 87.
No bo oni skręcają.
Ej, Jellyfishe je złapią zaraz.
No mówiłem.
Z ilu ten harpun wystrzeliwuje?
60.
Oto prawie, prawie.
Ścinaj im, ścinaj im, ścinaj im. Chcą uciec na ląd, czy co?
Ale żeś nadrobił.
Wciągaj, S, trzymaj!
S, S, Boguś, S, S.
S. Targetujcie tego, co ma żagle.
No dzięki kurwa, dzięki.
Skakuj na ten! Ściągaj ich! S! S!
Trzymasz S.
Syf cały czas.
Trzymasz tylko.
Ale wy mnie oszukujecie, po prostu do tyłu, tak?
Trzymaj S. Tak.
A ja do tyłu wcale nie mam S.
Ale luzujecie tej.
A, to do tyłu, to do tyłu trzymaj.
Jest, przyciąga. Jacksiu, targetuj tego, który u nich steruje.
Spoko.
I na lasso go przyciągniesz.
To będzie rak chyba, nie?
Ja go mam stargetowanego.
Jacksiu, perfekcyjne kurwa to było.
To jest ten trep z Angles, czy mi się wydaje?
Rakka chyba. Nie, Rakka, tak. Dawać ich.
U.
Nie mogę.
Mam jednego. <laughs>
Mam następnego.
Jest kolejny. Jeszcze
Gdzie jest ten trzeci?
Zygzak go goni.
Ja mam paczkę jedną.
W hajda nie może być.
Z paczką nie może być w hajdzie. Nurkuję pewnie. Bierzcie paczkę. Ja jedną mam.
Weź ktoś za stery mojego statku. Widzicie go?
Ja latam i patrzę.
Przypłyńcie tym statkiem tutaj. Kto tam za stery siądzie, nie wiem.
Poczekaj na Bogusława.
Jak to się pływa?
Normalnie wsadem. Pod wodą go nie widzę. Jest, mam! Agro go bije, agro go bije.
Nie, mnie tu nie ma, ja jestem na statku.
Dobra, ja go dojebię. Patrzcie na to, kurwa. Jeb!
Gdzie on jest?
Tutaj, gdzie ja jestem. Na prawo od was.
Masz paczkę?
Czekaj.
Nie ma paczki, kurwa.
Bo jeden musiał sterować, nie? A chyba z paczką się nie da.
Da się. Ja sterowałem z paczką.
No, no to musiał Wyjebał gdzieś, nie?
Może ją zrzucił. To zrzucił ją gdzieś, trzeba poszukać od miejsca, gdzie jest, do wyspy, gdzie go zrzuciliśmy.
A gdzie ty jesteś, Matrixol?
Nie.
Wypływam. Gdzie jest statek? Cofnijcie na prawo, na prawo.
No już płyniemy do ciebie.
Tam ktoś jeszcze płynie. A to Sagi. Zatrzymaj się. Almar. Czy kto tam płynie?
Stój.
O, zdechły delfin tu pływał.
Almar, kurwa! Czekaj, ja za wami jest. Ile macie tych trade packów?
To ile my mamy tych paczek? My mamy dwie. A ktoś miał jeszcze jednego chyba.
No to jeszcze jedno.
Komuś wcześniej jeszcze ukradliście przecież, czy nie?
Sagita,
No.
Tamtą oddaliśmy.
bierz ten, do pływania, nie?
Mam! Mam! Mam!
Co ty gadasz?
No tak, znalazłem!
Paczkę? To wypływaj z nią do góry.
Poczekajcie pany, tylko ja muszę... Podejdźcie z akwalungiem.
Ja mam ten akwalung.
To zobacz, gdzie ja jestem. Chodź do mnie.
I ja mogę głęboko.
Płynie, płynę.
Widzisz? Pode mną jest.
Tak.
No przecież o to chodzi.
Słyszysz, Matycie?
No dobra, to ja do was idę.
Gorzej jak spotkamy 20 osób na 50 poziomie.
Muszę ściągnąć akwal.
Dobrze, ja.
Ciasteczka. Mahadi Elephant Cookies. Wróćcie tym statkiem po mnie.
Ja też mam Mahadavi Elephant Cookies.
Skocz na wyspę ten, Deruso, zobacz, jak to wygląda, co tam.
Już płynę.
Ty masz za glidera w ogóle.
Ej, trzeba zobaczyć, gdzie to dobrze sprzedać, poczekajcie.
Ej, czekajcie, bo ja mam trade packa, kurwa.
Czekajcie.
Stójcie!
Almara zostawiliście.
I mnie.
Deruso leci wyspę zobaczyć.
No do chuja, bo odwołam wam ten statek, kurwa.
No płynę przecież. No płynę przecież do ciebie, tylko kurwa...
O.
Rate of turn nie ma zbyt wielkiego ten statek. Dobrze płynę?
Ta. O, prosto, prosto, prosto. Wypływam.
Dawaj do Rusa. Ale gość...
A możesz to rozwalać?
Nie, na wyspach też można budować dom.
Dobra, kto chce tego trade packa?
No możesz dać.
Almar, co ty taki łysy?
Bo ja jestem zawsze łysy.
Ej, trzeba sprawdzić, gdzie za to dobrze płacą.
A czekajcie. A zobaczcie, jakie wy macie te.
Sell, ej, tu jest napisane Sell to Gold Traders on Harania or Resource Trader on Nuya on or Friedish Isla.
Te paczki wyglądają tak samo jak nasze?
Jak się nazywają wasze paczki?
Nie, my zasuwaliśmy z tym.
Mahadavi
Myśmy
Elephant Cookie.
My mieliśmy jakiś likier.
Elephant Cookies.
to są te lepsze paczki chyba.
Ty, no to pójdźmy do naszego, bo oni od siebie płynęli, nie?
Ta.
Nie, ale ich nie sprzedamy chyba u nas.
No jak nie?
No sprzedamy, no jak nie, kurwa.
Za golda.
O, a, Ziger. Czy chcecie do tego Two Crowns jeszcze sprawdzić? Bo mi się nie będzie chciało wracać.
Spadł.
O, tu kamienie są, kurwa.
Zaczekajcie, ja dzisiaj znalazłem tabelkę, gdzie najlepiej oddawać paczki. Zobaczę.
Właśnie w Two Crowns oddamy. W Two Crowns oddamy paczki.
Mówiłem wam, że oni nam nie spierdolą, że nie ma siły, kurwa.
No, harpun, kurwa, to jest wszystko przecież. Ta łódka jest
Ale bo oni zaczęli skręcać i stracili odległość.
Ale oni musieli zacząć skręcać, to nie było siły.
No tak. Ale tak czy siak byśmy ich dorwali, bo te jellyfishe by je zajebały.
Tak, dokładnie.
A widziałeś, jakie miały levele te osoby? 12, 18.
<laughs> Biednie, jaką spierdolkę robili.
17 killi mam, 78 faction pointsów. PvP honor pointsów tych.
Zaczekajcie, patrzę. Gdzie to się robi? Mahadawi, tak?
Two Crowns sprawdź.
Mahadawi.
Zobacz, zobaczcie, że już byli prawie na miejscu, nie?
Tylko problem jest, że w Mahadawi nie widzę ciasteczek.
Dobra, olej, to gdzie najlepiej?
<laughs> Wszyscy by nas znienawidzili, jakbyśmy, wiesz, kradli wszystkim, nie?
Ale co przeciwnicy by nas nienawidzili, kurwa.
No.
Chociaż Elysium jest od nas i <laughs> zajebaliśmy Galeon, kurwa.
Najlepiej
Jellyfish.
Najlepiej u nas...
Najebalibyśmy jej.
Dobra, jebać to.
Najlepiej u nich na Falkord w Plainsach. A u nas chyba Gwyneth Forest.
Two Crowns. Jak?
Gweonid Forest.
O chuj. Ja tam nie... Ja do Two Crowns płynę, pierdolę. Nie ma chuja, że do Gwenoid Forest będę płynął.
A Two Crowns to jest coś tam Peninsula, tak?
Nie. Two Crowns jest oddzielnie.
Two Crowns. No jest niska cena. W Marianopolo już jest lepiej.
Ile? Do Marianopolis.
Albo w Sanddep.
Sandip? Dobra.
No lepiej jest Sanddep niż w Two Crownsach. Ale najlepiej w...
A Sandip?
Nie. Niedaleko jest od Two Crowns Sandy. No spokojnie, możemy płynąć do Sandy.
Znowu jellyfish.
Ale Jellyfish nam chuja zrobi.
Ciekawe, czy dają się harpunem przyciągnąć.
Spróbuj.
Mam paczkę teraz.
A. Tylko w Sandeep mogą być przeciwnicy, nie? No gdzie trzeba szybko pod górę. Ale nie, tam są guardzi to.
Two Crowns na naszej wyspie, no co?
Tylko wiecie co?
Nie tu
To jest chyba w tych gildach.
A, nie, A u nas za golda można wymieniać.
Na tej stronie podane. Ale to nie są od nas towary. Dobra, dojedziemy, to zobaczymy.
A paczki są od nich.
W sumie masz rację.
Ale to wymienimy komuś na gilda stary, komu się to przyda. Tobie na przykład ci było potrzeba, nie? Do domku.
No ja już mam dwie paczki wymienione na Gilda Starsy.
No to Matrix ty będziesz miał.
Mam 52 labor pointsy na tą paczkę, jak dopłyniemy, będę tylko miał. Kto ma najwięcej labor point, tych Gilda Starsów też może.
Najlepiej ktoś, kurwa, kto z Rady Starszych jest, nie? Żeby było wiadomo, że to się nie zmarnuje.
I tak się zmarynuje, jak się beta skończy, ale teraz coś by trzeba było postawić.
No tak.
Racja.
Trzeba ten domek jutro skończyć. Pocisnąć wszyscy i skończyć jutro ten domek.
Tej, no nie dawaj mi kasy, no nie rugaj tej.
No przecież ty za to zapłaciłeś, no żarty se stroisz ze mnie, Jacksiu. Dzięki wielkie.
Co z tego?
Te paczki będzie trzeba gdzieś.